Chwileczkę, dokąd pani tak pędzi? A teraz co? Źle się poczułem, kiedy wyszła pani z mojego domu w złym humorze. Przyszedłem tu z panią porozmawiać. Proszę się nie odwracać. Proszę mnie posłuchać. Opłaci się to pani. Wie pani, co to? Oto czek, który dostałem od mojej kochanej teściowej. Nie chcę go. Może go sobie pani wziąć. Może na nim pani wypisać kwotę, jaka się pani podoba. Proszę nie zapominać o zapłacie za rikszę. Jeśli coś zostało, proszę też oddać swój kaszmirowy szal do czyszczenia.